Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak co roku, przychodzę do Was z filmem, w którym spakujemy moją walizkę. E, tutaj już część rzeczy mam, ale wszystko będziemy sobie wkładać i będę Wam pokazywać jakieś skarpetki, nie wiem, o co chodzi. Może też być nudne, ale co roku mnie o to prosicie i w tym roku też dostałam sporo pytań, czy taki filmik się pojawi, dlatego go nagrywam. Tutaj już mam przygotowany outfit na, no po prostu do autokaru. Generalnie, dobra, zaczynając, co, jak, gdzie, dlaczego. Jadę na dziesięć dni na obóz z biurem podróży B U T, kocham wakacje kropka p l. Możecie sobie zajrzeć. Jest to obóz do Hiszpanii, do Lloret de Mar, taki, z którym, na którym mogliście ze mną jechać, już Wam dawno o tym wspominałam. Jadę tam z częścią moich widzów, może ktoś z Was, jak ktoś jeszcze o kim nie wiem, to napiszcie do mnie na Instagramie, dodam Was do grupki. Jadę z moimi przyjaciółmi i właśnie z widzami, także myślę, że będzie bardzo fajnie. Generalnie tutaj pakując się będę Wam trochę opowiadać, bo e, miałam Wam dodać vloga, po czym stwierdziłam, że tego vloga Wam nie dodałam. Tam trochę opowiadałam o moich przeżyciach i aktualnym stanie życiowym, ale stwierdziłam, że to jest zbyt nudne, więc po prostu streszczę Wam całą historię. E, miałam już taki moment naprawdę zawahania, że byłam pewna, że na ten obóz nie pojadę. No może nie tyle pewna, co po prostu bardzo mocno się wahałam, czy dam radę, bo miałam straszne problemy ze zdrowiem, tak dosłownie, mm, serio, szanujcie swoje zdrowie, korzystajcie póki możecie, e, póki się dobrze czujecie, naprawdę korzystajcie, bo ja od początku wakacji byłam dosłownie praktycznie uziemiona w domu. E, w sensie były lepsze, gorsze chwile, ale przez ostatni tydzień ja leżałam w łóżku dosłownie cały czas mm, przez mój brzuch. Dostałam e, dwa antybiotyki. Wcześniej jeden, on mi trochę pomógł, ale z nim też bardzo źle się czułam, wymiotowałam. No, nie będę Wam zdradzać szczegółów, e, co ja tam, e, jakie e, tragedie przechodziłam, bo, bo po prostu lepiej nie, ale no wiecie, po prostu było to bardzo ciężkie. Dobra, przy okazji będę tutaj wkładać. Biorę trzy ręczniki, jeden taki plażowy, szybko schnący e, i jeden, żeby się na nim położyć na plażę i normalny do wycierania się. Może trochę dużo, ale mam dużą walizkę. Stwierdziłam, że nie będę się kotłować w małej, bo, bo po prostu po co? Tutaj to nie samolot, nie mam ograniczeń kilogramowych, więc po prostu nie będę się ograniczać. E, biorę koszulę białą, e, taką długą, miałam ją w Paryżu. E, to będzie koszula, żeby zarzucić ją na strój kąpielowy, tak to wymyśliłam. Po prostu mamy dosyć blisko do plaży, więc będę szła prawdopodobnie od razu w stroju i po prostu w tej koszuli. E, to jest taka sukienkowa koszula. E, I mam również kombinezon taki oto e, z lumpa. Jeszcze ani razu go chyba nie miałam. No i okej, co do mojej e, choroby, jak to wszystko przebiegało. Mam generalnie problem z brzuchem, boli mnie bardzo, w sensie teraz już jest zdecydowana poprawa, teraz już praktycznie no, mogę przynajmniej normalnie funkcjonować, od czasu do czasu mnie pobolewa, ale naprawdę jest już znaczna poprawa. No do tej pory naprawdę ja leżałam codziennie w łóżku, bo ja nie byłam w stanie nic zrobić. To był taki ból, wiecie, że nie, o nie boli mnie brzuszek, bo mnie dosłownie często boli brzuch, głównie z głodu.
E, mnie bolał e, często, to jest taka oznaka po prostu, mój organizm tak, e, tak mi mówi, że Asia, zjedz coś wreszcie. Ale e, to był, teraz to co miałam, to był już taki ból naprawdę przeszywający przez całe ciało, no nie mogłam po prostu, miałam odruch wymiotny, nic nie jedząc, e, schudłam jeszcze bardziej pomimo tego, że e, wiecie, od kiedy zaczęłam chodzić na siłownię, to chciałam przytyć, więc naprawdę e, wszystko szło w zupełnie złą stronę, bałam się, że za chwilę to w ogóle będę przezroczysta. E, I jeszcze wszyscy tutaj, moja rodzina mówi, jak bardzo źle wyglądam, jak jestem blada, jak w ogóle, jak zjawa. E, no i no tak, no trochę schudłam, bo po prostu nie mogłam nic jeść. Dosłownie mój organizm chciał zwrócić wszystko, co jadłam. E, głównie po antybiotyku miałam tak rozwalony żołądek. E, wyszła mi... Na początku brałam ten antybiotyk, bo wyszła mi jakaś tam bakteria. Okazało się potem, że ona była zupełnie niegroźna i tak naprawdę nic by się nie stało e, z nią, ale no, no jak już znaleźliśmy, to ją przeleczyliśmy, więc brałam ten antybiotyk. Dosłownie wymioty były bardzo częste, ale no nieważne, piżamkę <laughs> dalej mam tutaj. E, e, dobra. Przejdziemy sobie do topów. Nie będę tutaj, bo jak miałabym ze szczegółami wam powiedzieć tą chorobę, to w sumie nikogo by to nie interesowało. Mamy topik e, taki króciutki. Czy ten brązowy... O nie, mój chłopak przyszedł. <laughs> Powinnam się cieszyć, ale nie zdążę nagrać filmu. Dobra, przyszedł mój chłopak, więc będę bardziej... Mm, jak gorsze warunki, ale będziemy kontynuować. Zastanawiam się pomiędzy tymi dwoma topami. One są obydwa niebieskie, obydwa na ramionczka, ale... E, no, no i właśnie. Nie no, wezmę ten. Ten odrzucam, już dwa odrzuciłam. Nie mogę wziąć tyle ubrań, bo to będzie za dużo. Biorę taki pomarańczowy, on mi się bardzo pomarańczowe rzeczy kojarzą z Hiszpanią, tak wiecie, pomarańczowy Spain, dlatego też pomarańczowy paznokcie sobie wczoraj zrobiłam. Eee, dobrze, także takie topy. Kolejny pomarańczowy top, taki z Sinsaya z fajnym wiązaniem na plecach. Eee, I jeszcze do tego biały topik i tyle topów mi wystarczy, on jest bez ramionczek, do tych białych bikerów. E, po prostu taki już mam outfit. Większość już mam, wiecie, w głowie zaplanowane, co do czego pasuje, e, jak to będzie wyglądało, więc tak też Wam zawsze polecam, co roku Wam to mówię robić. E, takie czarne spodenki, żeby zarzucić na, na przykład na strój kąpielowy, żeby nie chodzić, wiecie, taka roznegliżowana. E, dobrze, to jest tyle. I piżamka. Jeśli chodzi o sukienki, od razu Wam szybko pokażę sukienki i będziemy przechodzić do jakichś takich, myślę, ciekawszych rzeczy. E, biała na ramionczka, czarna na ramionczka to są takie typowo do klubu. Tutaj mam taką bardziej na plaży w kwiatuszki. E, pomarańczowa, kolejna, dużo jakichś pomarańczowych rzeczy się zrobiło. Ej, ale do dużej ilości rzeczy będą mi paznokcie pasowały. W ogóle, wow, rewelacyjnie to przemyślałam. Dlaczego się nie śmiejesz? E, ta też jest taka bardziej, no, klubowa. E, ta na przykład jest przewidziana do Barcelony. Zobaczcie, super kolory takie typowo Hiszpania, Barcelona, co nie? Nie mogę doczekać strasznie tej Barcelony. Przepiękna jest ta sukienka. W sensie ludzie na takie wycieczki raczej noszą jakiś, nie wiem, plecak, jakieś spodnie, coś ten, tak wycieczkowo, ale ja będę tam w sukience, bo, bo tak. Okej, kolejna sukienka jest też na kolejną wycieczkę. Tutaj przewidziana, taka zielona z Sinsay jest, a ta poprzednia jest pomarańczowa z H and M, bo już były o nią pytania. E, taka różowa, też Sinsaya, wszystko takie wzorki, takie Kolorowo, widzicie, kolorowo, nie ma czarnego, białego, nic, nie jest kolorowo. E, kolejne tutaj takie kwiatuszki, ona jest Shein. E, na przykład na wieczór, jak będziemy szli do restauracji, na pewno się przyda. I tutaj mam też taką piękną, której jeszcze ani razu nie miałam, znaczy w większości w ogóle dużo bardzo znalazłam w mojej szafie rzeczy z metkami, których nigdy nie nosiłam, bo nie miałam gdzie. I wreszcie mam gdzie. Więc jedną z y, takich rzeczy jest taka suknia z takim <laughs> tutaj złotym łańcuchem. E, ładna bardzo. I ona będzie do klubu, myślę, bo to jest taki, wiecie co, obóz typowo nastawiony właśnie na, na imprezę. Oczywiście nie będziemy codziennie po tych klubach chodzić, no bo bez przesady, byłoby to zbyt męczące, ale no po mieście się przejść czy coś też chciałabym jakoś ładnie wyglądać, więc całość tutaj, to są takie fajne sukienki, które mi się raczej nie pogniotą, sobie będą tutaj siedziały. A dobrze, jak jesteś, to możesz mi pomóc, popodawać mi e, torebki. Dobrze, przechodzimy do kategorii stroje kąpielowe. Wszystko będę pakowała tutaj w torby z Shein, żebym miała większą, wiecie, organizację. Biorę ich aż sześć, ale w sumie no to jedziemy tam na dziesięć dni, więc chciałabym codziennie zmieniać ten strój, tak fajnie, co nie? Granatowy, biały, kolejny biały, czarny i fioletowy. Nie będę wam już tego jakoś... A, jeszcze tutaj mam niebieski. Niektóre są z tamtego roku, niektóre sobie kupiłam nowe, bo już tamte mi się znudziły, ale yy, no większość jest w sumie z tamtego roku. Wszystko zobaczycie na Instagramie, będą ładne foteczki na pewno. Dobra, dwa woreczki mi się zmieściły. Jeśli chodzi o torebki, to biorę dwie. W jednej jeszcze jadę, takiej dużej, ale dwie małe, białą i czarną, Shein i Sinsay. Trochę po taniości te moje torebki. Dobra, moi drodzy, jako iż mam te problemy z brzuchem, to nie wiadomo, co się może wydarzyć i biorę ze sobą naprawdę sporą ilość leków. Tutaj mam całą torbę z lekami, to jest lek na jelita, który aktualnie biorę, to mam jeszcze jakieś na gardło, jakimś, oprócz tego jestem przeziębiona, ja mam wszystko miks wszystkiego naraz. Tutaj mam jeszcze plasterki, coś tam do przemywania, tutaj też do ssania na brzuszek, do nosa, no mnóstwo naprawdę leków, oprócz tego tutaj cała paczka tamponów, bo jeszcze do tego wszystkiego dochodzi to, że prawdopodobnie będę miała okres na tym wyjeździe, więc spoko, na pewno dam radę. Tutaj mam jeszcze coś, tylko że nie wiem, jak to zamierzam tu zmieścić trochę. E, tutaj. Jeśli chodzi o makijaż, to w osobnej tej takiej będę miała e, pędzelki, tylko że one są jeszcze do umycia, więc tak sobie tylko mniej więcej e, biorę mniej więcej ich tyle, bo chcę wziąć więcej rzeczy do makijażu, bo chciałabym robić jakieś ciekawsze makijaże na te wyjście wieczorne. Dwie paletki, jedna to są cienie, Start, te pięknie pachnące czekoladą, druga jest z Wibo, ta co co roku, już Wam nawet nie muszę pokazać, mam tu bronzery, mam róże w niej i rozświetlacze, także mam wszystko w jednym. Tutaj mam jeszcze rozświetlacz w płynie, mam puder, teraz fajny na lato, taki bananowy, błyszczyki, bo ja teraz, teraz mi się trochę zmyło, ale to co jak robię usta, to jest właśnie konturówka i do tego później błyszczyk, także to tak fajnie optycznie powiększa usta.
Jeśli chodzi o rzęsy, to wzięłam dwa tusze, dwa moje ulubieńce. Zawsze jak pytacie, co mam na rzęsach, to w dziewięciu procentach przypadków teraz też e, mam to. E, mam tusz właśnie z Eveline, teraz mam akurat ten zwykły, niewodoodporny, no ale na miejscu pewnie będę używała też wodoodpornego, jak będziemy szli do wody. Także te dwa, ile w ogóle będzie mi się chciało malować rzęsy, ale jakoś lubię je mieć pomalowane. E, mam super fajny, jeden z moich ulubionych kremów z filtrem, naprawdę go lubię. E, I dobra. I jeszcze wzięłam sobie podkład, gdyby mnie wysypało, gdybym chciała sobie nałożyć podkład, bo korektor będę miała w sumie w torbie podręcznej już. Jakieś tam żele do brwi i właśnie te cyrkonie z Allegro. Ja chyba zamówiłam kiedyś do paznokci, ale ja ich nie używam. No i oczywiście klej do rzęs, którym będę to te cyrkonie przyklejać. Także to jest w sumie no koniec mojego makijażu. Jakiś tutaj jeszcze taka pomadka z Golden Rose. Mm. Trochę się nie mieszczę. Powkładam na przykład do tej jednej torebki te leki. Zobaczcie tutaj, proszę bardzo, już mamy kolejne kosmetyczki. Będzie ich dosyć sporo, dużo biorę rzeczy takich, no takich pierdół. Mam tutaj na przykład spray do piegów, które mam dzisiaj zrobione piegi. E, mam tutaj gumki do włosów, mam jakieś dodatki w postaci perełek, o, ale tutaj wzięłam nie te z motylkiem, bym chciała. Ale zastanawiam się właśnie teraz nad okularami, dlatego to też przymierzam. Jedne perełki wezmę, ale mam jeszcze takie perełki. Tylko że jak ja mam je, przepraszam, założyć na siebie? O, mieszczę się nawet. Są takie, ej, w sumie fajne na wakacje. Dalej mamy w tej kosmetyczce płyn do demakijażu, jakieś tutaj też spinki do włosów, takie właśnie dodatki, żel do włosów, bo będę pewnie niektóre dni chciała wydobywać skręt. Tutaj mam żel również do włosów, ale ja nim robię brwi i spray taki, który daje brokat, jakbym chciała się wybrokatować. Jeśli chodzi o szczoteczkę i pastę, to się tutaj nie dziwcie, że jej nie ma, ponieważ ona będzie w torbie podręcznej. Nie wiem, czy Was ona interesuje, czy mam Wam ją pokazywać. No, mam tam głównie jedzenie, ale właśnie takie leki też podręczne. To jeszcze nie koniec z leków, to co tutaj mam wszystko, bo jeszcze mam pod ręką sporo leków. Tutaj taką też opaskę wezmę sobie do włosów. Kolejna taka czekoladowa kosmetyczka. Mamy w niej już taką typową pielęgnację do łazienki. E, mam poprzelewane odżywki w takich malutkich opakowaniach. Tutaj podpisana proteinowa i emolientowa, taka proteinowo-emolientowo-humektantowa. Mam tutaj S P F pięćdziesiąt do ciała przelany. Mam tutaj kolejną odżywkę taką do wydobywania skrętu. Mam żel do higieny intymnej, mam żel do twarzy, szampon przelany, odżywka jeszcze jedna.
Um, żel aloesowy, gdybym się spaliła. Również przelany, taki wiecie, z Holika Holika. Płyn do mm, kąpieli. Acnederm, mój ulubiony, na pryszcze. Gdyby mi coś wyskoczyło, Tormentil również na pryszcze. Balsam do ciała z Lancome, który dostałam na urodziny, jeszcze miałam przyjemność niektóre rzeczy potestować. Mm, olejek arganowy z filtrem U V na końcówki włosów, kremik do twarzy Cetaphil mm, i do demakijażu, ale zobaczcie, dwufazowy. Biorę dwa do demakijażu, ten dwufazowy będzie mi służył, e, on jest taki tłustszy i właśnie do zmycia e, rzęs wodoodpornych, bo pamiętajcie o tym, to jest ważne, jak bierzecie właśnie na wakacje tusze wodoodporne, to one bardzo słabo się zmywają zwykłymi, e, zwykłymi płynami i po prostu potem trzecie te oczy, więcej Wam rzęs wypadnie niż zmyjecie tego makijażu, więc polecam tutaj akurat wziąć sobie taki mały dwufazowy. Jeszcze pierdół to biorę dużą paczkę chusteczek mokrych, to się zawsze przydaje na plażę. Tutaj jeszcze mam bieliznę, wszystko w tych woreczkach. Jeśli chodzi o mój brzuch, to biorę również kaszkę, tak, bo boję się, że wiecie, teraz jest dobrze, ale może zjem coś mniej zdrowego i znowu mi wróci, podrażni mi to te jelita, więc kaszka na śniadanie z samą wodą, bezcukrowa, taka po prostu dla niemowląt. No niestety, tak wygląda aktualnie moja dieta, że nie jem żadnych przypraw, nie jem nic, no a wiadomo, że jak będziemy jechać trzydzieści sześć godzin, bo jedziemy tam autokarem, nie wiem czy to powiedziałam, to będziemy się zatrzymywać raczej no tylko w takich rzeczach, jak wiecie, McDonald's czy K F C, no nie zjem tam nic zdrowego, więc no muszę zjeść cokolwiek, żeby po prostu nie umrzeć z głodu, tak, więc no mogę delikatnie sobie te jelita podrażnić, dlatego potem ta kaszka na wszelki wypadek, gdybym nic nie mogła jeść. Ale to już taka jest, wiecie, wszystkie możliwe opcje, po prostu czarne scenariusze w mojej głowie piszę, a nie powinnam, będzie dobrze, będę się dobrze czuła, trzydzieści sześć godzin w autokarze, z niebolącym brzuchem, bez okresu, proszę, na pewno, tak. E, dyfuzor, gdybym chciała zrobić loczki i po prostu zwykła suszarka, bo wiecie jak to jest, jak trzy dziewczyny naraz zaczną suszyć włosy, to jednak każda potrzebuje mieć swoją suszarkę, także lepiej mieć. Oprócz tego wezmę też przedłużacz taki z pięcioma wejściami. Załóżmy, że go pakuję, ale jeszcze z niego korzystam, więc nie pakuję. Dobra, wracam, po stu latach mnie nie było, szukałam rzeczy. Dobrze, mam oku- zapakowane chyba z pięć par okularów i je wszystkie biorę. Więc wrzucamy. E, przyspieszając już, bo bardzo długo mi się schodzi. Biorę dużo chusteczek suchych, bo to na każde wyjście trzeba brać chusteczki na plażę, wszędzie tak. E, biorę jeszcze takie belwitki, ala takie ciasteczka. E, tutaj część biorę do torby podręcznej, część jeszcze na powrót będę miała, wiecie, tutaj jakiegoś batonika. Mm, coś tam, wszystko będzie się działo. Biorę jeszcze małe butelki wody, bo Bo w sumie nie wiem, ktoś mi powiedział, że tam jest woda droga, więc y, kupiłam wodę, ale <clears throat> okazało się, że wcale nie jest. Po prostu małe butelki, żeby wiecie, na plaży czy coś, to gdzieś tutaj po bokach poutykam. E, teraz w sumie tak, jeszcze chodzi, jeśli chodzi o jedzenie, to jeszcze na powrót też mam wafle ryżowe. Mm, biorę jeszcze czapencję taką. Holidays, so beautiful. Take me to the place on paradise, holidays. Okej, mamy mm, również taką torbę na plażę. No wygląda jak siatka na owoce i chyba do tego nawet służy, ale ja ją używam w wakacje na plażę i bardzo dobrze sprawdza się, naprawdę uwielbiam ją. Mm, jeśli chodzi o buty, to ja jadę w jednych jakby Adidasach, w sensie pandy po prostu, danki. E, jadę w nich, więc już jakby ich nie pakuję. Natomiast mam tutaj w ręku coś mega wow, jakby nie pasujące do mnie, ale pierwszy raz stwierdziłam, że przetestuję siebie, czy ja potrafię w czymś takim chodzić. I zamówiłam sobie takie buty na Vinted, bo były mega tanie. Jakoś naprawdę grosze za nie dałam, a są przepiękne. E, no mają piętnaście centymetrów wysokości, więc jestem dosyć wysoka w nich, ale nadal niższa od mojego chłopaka, więc <laughs> mogę. W każdym razie tak, no nie powiem wam, gdzie możecie je kupić, bo są z Vinted, e, ale wiecie co, trochę się boję, że wrzucę ze złamaną nogą, jak założę te buty, ale to będziecie wszystko mogli oglądać na vlogu, bo oczywiście będzie vlog z tego wyjazdu. Także zobaczymy, czy ja w ogóle... Myślę, że raz je założę na miasto. Do klubu to nie wiem, bo skakać w takich butach to dosyć ryzykowne, chociaż raz mogę spróbować, bo do tych, wiecie, moich niektórych sukienek, no to jednak, no co, klapki nie, pandy niekoniecznie, no a te buty będą pasowały. Biorę jeszcze oprócz tego takie trochę elegantsze klapki, wiecie, takie nie basenowe, tylko takie, które mogę założyć do sukienki Sinsaya, e, też z jakieś grosze i jeszcze z Calvina takie klapki już typowo basenowe, bo będziemy mieć tam basen, ale będziemy mieć też morze. Wszystko do wyboru, do koloru, e, także tak. I myślę też nad butami takimi do wody, bo jak tam będą jakieś jeżowce, koralowce, <laughs> to, mm, to może je wezmę. Dobra, na razie. Okej, to też muszę popakować te klapki w sumie. Z ubrań pakuję jeszcze t-shirt zwykły, biały. E, pakuję też e, taką spódniczkę ze spodenkami połączoną na powrót. I pakuję również długie spodnie. E, na wieczory może były, będzie chłodniej, może takie, ale cieniutkie, długie spodnie. Dobrze, to już jest tak naprawdę wszystko, tylko ten przedłużacz, który jeszcze tam leży, jest do spakowania, ale zobaczcie, no, te wafle bym wzięła gdzieś, tak? Ale za to mam bardzo wypchaną, jakby ktoś był zainteresowany, torbę podręczną, bo wygląda to tak. Mam moją zwykłą szkolną torebkę. Do jedzenia mam wszystko to suche, bezcukrowe, takie wiecie, nie słodycze.
Gumka do włosów, tutaj jakieś też batoniki takie zdrowsze. No to tak średnio zdrowe. Mokre chusteczki, to jest taki nawilżany papier toaletowy, żeby się tym przemyć w autokarze, bo naprawdę, no polecam. Leki wziąć ze sobą, też wam polecam, jak jeździcie na obóz, bo praktycznie każdy jest pochorowany. Czy to zjecie gdzieś tu pizzę, czy kebaba na mieście, po takich rzeczach najczęściej się ludzie, z tego co wiem, pochorowali na obozach. Takie ciasteczka, jakieś takie suche, wiecie, rzeczy, butelka z filtrem jeszcze, biorę chusteczki, wachlarz do autokaru, kosmetyczka z jakimiś właśnie tutaj lekami i musik na przykład tutaj jeszcze, kosmetyczka, wygląda tak, jakieś takie, wiecie, tampony też oczywiście zawsze, Aviomarin, bo ja mam chorobę lokomocyjną, e, chusteczki też, no wszystko do przemywania się, e, żel antybakteryjny, po prostu, wiecie, higiena na pierwszym miejscu, nawet w czterdzieści godzin w autokarze, nie no tak trzydzieści sześć planowo jest, mega długo, naprawdę. Dobra, w każdym razie to byłoby już na tyle. E, tak, szczoteczkę i pastę też tutaj nie wspominałam o tym, szczotka do włosów, no dobrze, dobrze mi się przypomniało. Dobra, jeszcze tylko szczotka do włosów i myślę, że wszystko już jest. Jeśli o czymś jeszcze zapomniałam, to piszcie mi w komentarzach, bo wrzucę ten film jeszcze przed wyjazdem.
Dobrze, walizka prezentuje się tak. Dopakowałam jeszcze dezodorant dwa w kulce i w sprayu, zapomniałam wam powiedzieć. I dopakowałam spodenki, bo zdałam sobie sprawę, że mam ich za mało, więc jeszcze na powrót mam takie materiałowe, żeby było wygodnie. I dwie pary jeansowych na wyjazd, tak na strój kąpielowy. I totalnie już myślę, że jest to koniec.
Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawicie kciuki w górę. Widzimy się już za tydzień. Buziaki, pa!